Wyjątkowa chwila, wyjątkowe miejsce. Chcę z tego w tym momencie podziękować wszystkim uczniom. Wasza codzienna nauka, wasze podejście do życia we właściwy sposób zaowocowało tym, że w dniu dzisiejszym będziecie mogli otrzymać dokumenty, certyfikaty potwierdzające waszą umiejętność językową. Wielu z Was posługuje się świetnie językami obcymi, ale dzisiaj, otrzymując ten certyfikat, otwieracie sobie drzwi do wielu instytucji i ten certyfikat w przyszłości będzie miał wymierną wartość ekonomiczną i wymierną wartość dla Was na przyszłość.
W Ostrowcu mam przyjemność gościć po raz czwarty, bo dokładnie 4 lata trwa cudowny projekt językowy władz miasta. Projekt, który nieustannie się rozwija. Zaczynaliście 4 lata temu od 100 osób, jednego egzaminu na poziomie B1 Preliminary i muszę tutaj przyznać, że byłam pełna obaw, że to jest za trudne, żeby zaczynać od tak wysokiego poziomu, ale okazało się, że wszyscy zdali, całe 100 osób, także wielkie brawa. I było to bodajże 4 gimnazja, 4 bądź 5 gimnazjów. W tym roku, jeśli chodzi tylko o język angielski, jest to 258 osób, 10 szkół i 3 poziomy zaawansowania: A2 CAT, B1 PET i B2 First. Także rozwijacie się niezwykle szybko. Tak jak zawsze powtarzam, Ostrowiec językami stoi i tylko Ostrowiec, bo nadal nie macie naśladowców, a szkoda. Są w innych miastach projekty językowe, ale w oparciu o fundusze unijne, a nie o fundusze miasta.
Wiemy, jak ważne są języki obce. Ja sam z autopsji wiem, co to znaczy rozmawiać w innym języku. To otwiera wiele granic, to ułatwia życie. Znajomość innego języka to możliwość przeżycia drugiego życia i w ten sposób ułatwiamy przełamywanie barier, otwieramy granice dla naszej zdolnej młodzieży. A że mamy zdolną młodzież, niech świadczy fakt, że ponad 306 osób przystąpiło do certyfikatów języka angielskiego, francuskiego i niemieckiego. Mamy ponad 50 osób, które zdały certyfikat na poziomie B2, a poziom B2 to jest znajomość studiów. To jest po zakończeniu studiów absolwent powinien się wykazać znajomością języka obcego na poziomie B2, a nasza młodzież na tym etapie już takie osiągnięcia i umiejętności ma. Chcę podziękować kadrze pedagogicznej, nauczycielom, lingwinistom, ale rodzicom, dziadkom za to, że motywują, a przede wszystkim młodzieży, że ma chęć, że chce potwierdzić. Dzieci świetnie mówią, nie mają oporów z rozmawianiem w obcych językach, ale dzisiejszy certyfikat to jest potwierdzenie ich umiejętności. Te certyfikaty są bardzo ważne w wielu instytucjach i stąd możliwość, że Miasto wychodzi z inicjatywą jako jedyne w Polsce. Dostaliśmy wyróżnienie, dostaliśmy specjalną nagrodę na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie za tą inicjatywę i to jest bardzo cenna nagroda dla nas. Zajęcia z językami to już zajęcia od 4 lat. W poprzedniej kadencji zdecydowaliśmy się, aby takie możliwości zaproponować naszej młodzieży. I te języki są dodatkowe w naszych placówkach, a w tym roku w pilotażu zdecydowaliśmy się zwiększyć liczbę godzin matematyki i logiki. I dla naszych uczniów chętnych, którzy chcą pogłębiać swoją wiedzę, którzy chcą mieć lepszy start w życie, mamy dedykowane zajęcia z matematyki i logiki, a dla uwrażliwienia, dla poczucia własnej wartości też dodatkowe zajęcia artystyczne z przedmiotów plastycznych.
Tego języka wokół nas jest bardzo dużo i dzieci dzisiaj mają na pewno dużo lepszą sytuację niż jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu, bo one są językiem otoczone i szczególnie językiem angielskim. I one już same mają tę świadomość, że język angielski naprawdę pomaga w życiu i w języku angielskim trzeba nie tylko mówić, ale trzeba się również nauczyć myśleć. Bo nie każdy ma taką zaszczytną laurkę na stronie własnej szkoły. Nie każdy ma prawo do podwieszenia loga Cambridge na swojej stronie szkoły. Przekłada się to również na rekrutację i rodzice z zaufaniem oddają dzieci później do szkoły.